Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości palenia blach pod fregatę Burza, drugą z trzech wielozadaniowych fregat budowanych w ramach programu Miecznik.
Szanowni Państwo, nasza stocznia działająca od 1922 roku jest najstarszą funkcjonującą stocznią w Polsce. Przez ponad 100 lat nasze losy były nierozerwalnie związane z marynarką wojenną. Stocznia ma nieprawdopodobną historię. W ciągu niecałych 105 lat wybudowała ponad 300 jednostek.
Panie prezesie, kierownik Wydziału Kadłubowego Radosław Henik melduje gotowość do cięcia blach na jednostkę B106/2.
Z naszych ambicji, z naszej odpowiedzialności wyrasta dzisiaj program Miecznik, fregata Burza, wcześniej Wicher, a za chwilę Huragan, bo to trzy fregaty w tym programie będą realizowane w celu odstraszania i obrony z pełnym uzbrojeniem, zdolnościami. Wielki program inwestycyjny na kilkanaście, kilkadziesiąt miliardów złotych, biorąc pod uwagę też eksploatację, uzbrojenie, wykorzystanie, zagospodarowanie.
Niewiele jest takich momentów w historii państwa, nie wspominając o przemyśle, o grupach zbrojeniowych, w których palimy blachy pod kolejny okręt dla polskiej marynarki wojennej. Wszyscy jesteśmy tym momentem bardzo przejęci i też stremowani, ale też bardzo dumni i szczęśliwi, że tu u nas w Gdyni, w naszym przemyśle wojennym powstanie drugi okręt dla polskich sił zbrojnych z serii Miecznika. Nasza Burza, która dzisiaj zacznie istnieć w naszym jeszcze przemyśle, a za chwilę w siłach zbrojnych, jest oczywiście kontynuatorką imienia i tradycji burzy zbudowanej prawie równo 100 lat temu. W 1927 roku wodowana była pierwsza burza w stoczni francuskiej i dziś nasza burza będzie dziedziczyła po niej dobre imię, dumę, banderę i honor polskiej marynarki wojennej. W tym momencie warto powiedzieć, że nowa burza będzie o 38% dłuższa od swojej poprzedniczki, o 100% szersza, będzie ponad 3 razy miała większy zasięg, większą autonomiczność w morzu i będzie miała kilka razy więcej, między 1500 a 7000 ton wyporności. No ale przede wszystkim będzie zupełnie innym okrętem, jeśli chodzi o wyposażenie, uzbrojenie. Będzie integrowała na sobie 3 warstwy obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Na tym okręcie, który jest za moimi plecami, one będą zintegrowane w tak małej przestrzeni i będą musiały spełniać te same zadania, co nasze systemy Pilica, Narew i Wisła.
Okręt będzie wyposażony w pociski Naval Strike Missile, będzie wyposażony również w artylerię lufową. Będzie to naprawdę duża siła polskiego odstraszania na morzu, będzie stanowił o sile polskiego państwa.
Morze Bałtyckie staje się kluczowym akwenem. Jest prawie wewnętrznym morzem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Mówię prawie, bo jest ten wciąż mały, ale bardzo niebezpieczny wyjątek, który stanowi o zagrożeniu i o potrzebie budowy potencjału odstraszania i obrony. Program Miecznik realizuje tę strategię odstraszania i obrony. Budowa silnej marynarki wojennej jest absolutnie dla nas koniecznością, priorytetem i obowiązkiem. To jest wielka sprawa, że mamy dostęp do morza. Tego nam zazdroszczą inne państwa.
Będzie to jeden z najnowocześniejszych okrętów tego typu w strukturze Sojuszu Północnoatlantyckiego, tak trzeba powiedzieć. On się doskonale wpisuje w wielowarstwową obronę, tak jak było wspomniane, we wszystkie inne systemy, co jest też istotne, czyli mamy pewną interoperacyjność z innymi systemami, które wprowadzamy do sił zbrojnych. Jest to bardzo ważne, bardzo przemyślane i strategicznie bardzo dobrze przygotowane.
Program Miecznik to program w pierwszej kolejności o patriotyzmie, a patriotyzm potrzebuje patriotów. Trudno wyobrazić sobie większych patriotów i patriotki niż te osoby, które każdego dnia swoją ciężką pracą budują kolejny już okręt, który będzie bronił bezpieczeństwa na morzu, bezpieczeństwa polskich granic. Kłaniam się Państwu w pas i życzę Państwu, żeby praca przy budowie burzy była bezpieczna, dobra i spokojna.
Potrzebujemy najlepszego, nowoczesnego sprzętu, tak jak w programie Miecznik, tak jak kolejnej fregaty, która powstaje w najlepszej stoczni wojennej, stoczni marynarki wojennej. Dlatego filozofia kluczowej roli Bałtyku i rozwoju Bałtyku, szlaków komunikacyjnych, transportowych, infrastruktury krytycznej jest dla naszego rządu absolutnym priorytetem.